Jaka jest etymologia nazwy Jaworzna?
Jaworzna, Jaworzna, bardzo prosta. Wasza miejscowość ma bardzo stare zapisy, już możecie się poszczycić zapisami XIV-wiecznymi. I to są zapisy przylegające do współczesnego brzmienia. Proszę pana, świat przyrody pobudzał wyobraźnię naszych przodków. Zwłaszcza kiedy nazywali miejsca swojego przebywania. I tutaj drzewa generowały takie pomysły onomastyczne, czyli nazewnicze. Proszę zobaczyć, ile z miejscowości typu Bukowie, Buków, Bukowiec, Sosnowiec, Sosnówka, Świerklaniec, Świerczany, nazwisko Świerczyński, prawda, Cisowa, Borowa, Laski. No i wśród tych drzew jawor, od którego pochodzi jawor na Dolnym Śląsku, Jaworzynka i wasze Jaworzno. Natomiast niech się nie obrażą na mnie mieszkańcy Szczakowej. Odmieniacie to przymiotnikowo, nie Szczakowy, tylko Szczakowej.
Różnie, bardzo różnie.
Różnie, no i tak będzie do końca świata. Jeśli teraz powiem, że ta młodsza, jeśli idzie o dokumentację nazewniczą Szczakowa, młodsza od Jaworzna, no nie może nie pochodzić od nazwy osobowej. Szczak. To było jakieś nazwanie człowieka. Proszę pana, i skojarzenie z dzisiaj wulgarnym określeniem pewnej czynności fizjologicznej jest tutaj oczywiste, prawda? My nie mamy tych wulgarnych skojarzeń, kiedy mówimy o szczawianie, kiedy mówimy o nazwie miejscowej Szczawno czy Szczawnica, tak się składa, że i Szczawno to zdrój, i Szczawnica to zdrój, tam się wody pija, tam się jeździ do sanatoriów. No ale proszę pana, no tak czynność siusiania też określano i określa się do dziś. Tylko siusianie jest kulturalne, a szczanie jest no wulgarne, prawda? No ale ten szczak może nie był kiedyś aż tak wulgarnym określeniem jak dzisiaj. No ale niewątpliwie no nawiązuje do tej fizjologicznej czynności. Czy pan wie, że ja w jednym z opracowań onomastycznych, przygotowując się do naszej dzisiejszej rozmowy, zobaczyłem, tylko nie znalazłem potwierdzenia w żadnym słowniku staropolskim, ale w jednym z leksykonów nazewniczych zobaczyłem, że ta szczakowa pochodząca od epitetu, od nazwy osobowej Szczak, nawiązuje do wyrazu pospolitego szczak, który logicznie znaczył tyle co nocnik. Niech sobie pan wyobrazi.
Nie wiedziałem tego.
Natomiast chcę powiedzieć, że Szczakowa jest to nazwa, która w moim sercu i w pamięci liczy sobie niewiele mniej lat niż Tarnowskie Góry, moje ukochane rodzinne miasto. Dlaczego? Moja mama przed wojną mieszkała w Maczkach, które dzisiaj administracyjnie należą do Sosnowca, a studiowała w Krakowie. Dojeżdżała do tego Krakowa. I żeby dojechać do Krakowa, musiała najpierw podjechać dwa chyba przystanki do Szczakowej czy do Szczakowy i tam w Szczakowej albo w Szczakowie łapała pociąg do Krakowa. I mówiła moja mama, że właściwie nie musiała sprawdzać, czy to już Szczakowa, bo czy to była 12 w nocy, czy 6 rano, tam na tym dworcu ktoś roznosił rozmaite produkty, które można było sobie kupić do podróży. I proszę pana, ten ktoś, kto to nosił, krzyczał: jabłka, ciastka, cukierki miętowe, pomarańcze, piwo. I moja mama ciągle to wspominała, że to zawsze słyszała na dworcu. A wie pan, a ona mi to opowiadała w latach 40., 50., 60. Pan jest człowiekiem bardzo młodym i pan wie, że dzisiaj na każdym rogu może sobie pan kupić mandarynkę, pomarańcze, banana i tak dalej. Ale czy pan wie, że jak ja jeszcze byłem w pana wieku, kiedy ja byłem dużo starszy od pana, bo praktycznie do 89 roku, to niech pan spyta rodziców, pomarańcze to może raz w roku, może dwa razy w roku. Piwo gdzieś tak jak się zaczynała wiosna, lat, właściwie nie do kupienia. A tutaj na maleńkiej, maleńkiej miejscowości, na dworcu, każdego ranka i o północy ktoś roznosił produkty, prawda, spożywcze i tam były nie tylko jabłka, ale ciastka również, cukierki miętowe, pomarańcze i piwo. I moja mama, tak jej to w pamięć weszło, że ona nawet tak naśladowała głos tego sprzedającego te produkty na dworcu w Szczakowej. Tak w tym sensie Szczakowa jest bardzo, bardzo mocno w moją pamięć wpisana.
A jeszcze o tej odmianie Szczakowa.
Proszę pana, powiem krótko. Nikt tu nie popełnia jakiegokolwiek błędu. Wczoraj miałem na ten temat wykład. Nazwy miejscowe typu Warszawa, Częstochowa, Limanowa, Kolbuszowa, Szczakowa.
Tym nazwom polski system gramatyczny oferuje dwa typy odmiany. Albo rzeczownikowy, albo przymiotnikowy. I tylko od zwyczaju miejscowej ludności zależy, który z tych dwóch wzorów odmiany się przyjmie. Wiemy, że w wypadku Warszawy Częstochowy przyjął się wzór rzeczownikowy. Warszawa Częstochowa, Warszawy Częstochowy, w Warszawie, w Częstochowie, tak jak kobieta, kobiety o kobiecie, dziewczyna, dziewczyny o dziewczynie. W wypadku Limanowej Kolbuszowej przyjął się paradygmat przymiotnikowy. Limanowej Kolbuszowej jak dobrej, miłej, brzydkiej, ładnej, pięknej, kolorowej, niebieskiej. Szczakowa, jeśli mnie pamięć nie myli, mama chyba mówiła, że się przesiadała w Szczakowej. Pan mi mówi, że jest różnie. W ogóle mnie to nie gorszy. Choć może być to trochę męczące, tylko chcę zapewnić pana z pełną odpowiedzialnością za słowo, że ktoś, kto jest przyzwyczajony do odmiany szczakowej, nagle usłyszy szczakowy, żeby tego kogoś, kto odmienił szczakowy, nie traktował jak kogoś, kto mówi poszłem zamiast poszedłem, wzięłem zamiast wziąłem, rozumią zamiast rozumieją, bo to są ewidentne błędy gramatyczne, rozumie pan? Natomiast tu nie ma żadnego błędu. Warszawa równie dobrze mogłaby się odmieniać przymiotnikowo, gdybyśmy tylko zechcieli. I moglibyśmy do Warszawy jechać tak jak do Limanowej. W tym sensie mnie nie gorszy Szczakowa odmieniana na dwa sposoby, chociaż na pewno w codziennym językowym obcowaniu byłoby wam lepiej, gdybyście się zachowywali niejako automatycznie i tak jest oczywiste, a Jaworzno, Jaworzna w Jaworznie, żeby było oczywiste w Szczakowej albo w Szczakowie.
W naszym mieście bardzo popularnym wyrażeniem jest wychodzić na pole. Natomiast gdy pojedziemy do Sosnowca albo do Katowic, to często się zdarza, że ludzie nie wiedzą, o co nam chodzi. Skąd to się wzięło? Wychodzić na pole, wychodzić na dwór.
Proszę pana, zacznę od stwierdzenia, że jest to najczęstszy temat regionalny w mojej działalności językoznawcy, popularyzatora wiedzy o języku. Żaden inny regionalizm, poznańska szaga, pójście na szagę, czyli tak na ukos, na skrót, jakieś tam śląskie wyciepnięcie, czy pójście do haźla, czyli do ubikacji, nie wzbudza tylu kontrowersji, co to wasze małopolskie pójście na pole. Proszę pana, ani ono bardziej, ani mniej logiczne od pójścia, wyjścia na dwór. No tak się składa, że to wyjście na dwór, no czyli na coś, na dworzec, na to, co jest poza miejscem mojego przebywania, no zyskało status formy ogólnopolskiej i ono jest w każdym słowniku na pierwszym miejscu. Wychodzimy na dwór, byłem na dworze.
Częste błędy, nawet w jednej z reklam się pojawiło na dworzu, skrzyżowanie z formą na podwórzu. Ale co innego jest podwórze na podwórzu, a co innego jest dwór, rzeczownik twardotematowy, jestem na dworze. Prawda? No więc to wyrażenie na dworze, czy idę na dwór, zyskało status normy ogólnopolskiej. Natomiast wasze małopolskie na pole nie jest potępiane w czambuł, bo z jakiej racji miało być potępiane? Natomiast no, ma status formy typowo regionalnej. Porównywalne jest to, proszę pana, z deklinowaniem przyglądam się tatowi swojemu. Nie mam już tata i idę z tatem na spacer. To też ma kwalifikator regionalności, to jest z kolei typowo wschodnie. Nawet ludzie w pańskim wieku, urodzeni we Wrocławiu, w Świdnicy, w Bolesławcu, od rodziców, od dziadków wzięli taki sposób odmiany rzeczownika tato, taty i też się przyjmuje, może tak być. Choć oczywiście pewnie 95, a może 98% Polaków mówi tata albo tato, nie mam już taty, przyglądam się tacie, z tatą idę na spacer, prawda? Natomiast to jest typowo kresowe. Mickiewicz napisał balladę Powrót taty, a to w jednym z wersów tejże ballady, tego utworu Mickiewicza pojawia się konstrukcja pytanie ojca kierowane do dzieci, czyście czekały na tata? I tu wyszła kresowość Adama Mickiewicza. Także spokojnie sobie wychodźcie na pole, chociaż powiem teraz żartobliwie, pewno będzie to źródło nieustających konfliktów chociażby małżeńskich, bo jeśli on jest z Małopolski, a ona nie z Małopolski, to ona pewnie przez całe życie pół żartem, pół serio będzie z tego jego małopolskiego wychodzenia na pole się podśmiewała, czy na odwrót, on nie z Małopolski, a ona krakuska, mówiąc żartobliwie. Tak jest.
Jakie jeszcze są charakterystyczne dla gwary krakowskiej wyrażenia?
Proszę pana, no więc oczywiście to na pole. Podobno nauczyciele starzy krakowscy, kiedy mieli okienko, czyli przerwę między jedną a drugą lekcją, powiedzmy pierwsza godzina, trzecia, czwarta, a na drugiej lekcji 98% Polaków powie nauczycieli, że mam okienko. Z tego, co wiem z różnych opracowań, na to okienko mówiło się w Małopolsce skoczek. Proszę pana, jeśli w czyimś języku jest wyraźna preferencja dla oglądnięcia czegoś, a nie do obejrzenia, też można zakładać, że to oglądnięcie jest małopolskie.
Proszę pana, jeśli ktoś plewi i mówi o plewieniu, a nie o pieleniu, to na pewno jest południowy, czyli małopolsko-śląski, bo w tym momencie, no przecież pańskie Jaworzno też formalnie należy teraz do województwa śląskiego, choć nie jest historycznym przecież Jaworzno-Śląskiem. To proszę pana, więc tych powinowactw małopolsko-śląskich jest co niemiara, my jeszcze do tego za chwilę wrócimy. No to proszę pana, też wiadomo, że to nie jest ktoś z północy czy z Mazowsza, bo na Mazowszu, na północy jest jednak ciągle pielenie. A my, Ślązacy, wy, Małopolanie, plewicie ogródek, prawda? No. Także charakterystyczny, stara inteligencja małopolska jeszcze w latach międzywojennych bardzo mocno pochylała samogłoskę E. Dopiero po wojnie ta wymowa straciła status dopuszczalnej nawet w języku literackim. Moja mama studiowała polonistykę w Krakowie, zawsze mi opowiadała o swoich profesorach, o Kazimierzu Nitschu, o Stanisławie Pigoniu, że oni mówili syr, żyka, mliko. Chyba jakiś nawet fragment recytowany przez Stanisława Pigonia mi przytaczała: ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie. Tak mógł jeszcze w latach międzywojennych mówić inteligent krakowski. Mój ukochany nauczyciel akademicki, dzięki któremu tu jestem, już nieżyjący, doktor Franciszek Nieckula, też z Krakowem związany. Pamiętam, jak nas czasem chciał tak postraszyć, że będzie surowy, że on nie przepuści jakiegoś lekceważącego stosunku do gramatyki historycznej, którą znałem. Ja mówił, będę konsekwentny. Słyszę to jeszcze, tak to było dziś, a to było 40 lat temu, prawda? Będę konsekwentny. Typowo to jest małopolskie. No proszę pana, większość gwar dialektu małopolskiego mazurzy, syja, zyto, cysty, zaba. W dialekcie małopolskim no najbardziej archaiczna jest oczywiście gwara podhalańska. Ta gwara podhalańska, która zachowuje miękkość pierwotną spółgłosek szy, czy, tylko że zarazem jest to gwara mazurząca, więc w ich języku nie jest to shia, żito, czisty, tylko sia, zito, cisty. Proszę pana, jako człowiekowi z Górnego Śląska, no łatwo mi o tym mówić, bo w warstwie, chciałoby się powiedzieć, takiej gramatyczno-leksykalnej te powinowactwa śląsko-małopolskie są bardzo silne. Jest tylko inna intonacja. I ja to słyszę, wie pan, na obszarach, które już od 60-70 lat należą już do województwa katowickiego czy górnośląskiego, ale są historyczną małopolską. No to nigdy Ślązak nie zapyta, a pójdziesz to ze mną, a pójdziesz coś. Więc można powiedzieć, że ta intonacja jest zupełnie inna. Ta górnośląska jest taka pochylona, natomiast Małopolanin ma tę taką rozlewność intonacyjną, taką trochę kresową, chciałoby się powiedzieć, prawda?
To wychodzi w detalach, a z drugiej strony, jeśli mnie ktoś w pociągu, dajmy na to, otworzy drzwi przedziału i zapyta, jest to miejsce wolne? To ja wiem, że tak mnie zapytał Ślązak. Małopolanin by tak nie zapytał. Tu z kolei ta charakterystyczna śląska taka intonacja rosnąca w pytaniu typu, jest to miejsce wolne? Ale widziałbych, słyszałem, zrobiłem. Ale proszę pana, teraz znów detal. Moja babcia, Klimczyk z domu, po mężu Miodkowa, ze strony ojca, patrzyła na bazylikę w Piekarach Śląskich, tak jak ja patrzę teraz przez to okno na kościół Panny Marii na Piasku we Wrocławiu. Było tak blisko. Ale wie pan, co było w środku? W środku była węższa niż ten pokój rzeka Brynica. To była rzeka graniczna. Po jednej stronie był Śląsk, Prusy, a po drugiej stronie Brynicy była już Rosja od czasów zaborów. I moja babcia była oczywiście po tej stronie rosyjskiej. Jej idiolekt, czyli jej język osobniczy był bardzo zbliżony do gwary śląskiej, ale były takie detale, które ją jednak od Ślązaków rodowitych różniły. Na przykład moja babcia pytała mnie zawsze, ona bardzo mnie lubiła, tak bardzo czekała zawsze na mnie. Janecku, przyjedziesz na Wszystkich Świętych i to Wszystkich Świętych na rękach, na nogach. Nie powie tak żaden Ślązak. Na Śląsku jest Wszystkich Świętych, na rękach, na nogach. A Małopolanin, stary Małopolanin ma to na rękach, na nogach, na Wszystkich Świętych. Jeszcze jedna typowa fonetyczna cecha małopolska.
Proszę mi powiedzieć, w jakim stopniu według Pana język, jaką rolę odgrywa w kształtowaniu tożsamości regionalnej?
Proszę pana, przeogromną. No, ja tutaj na Dolnym Śląsku, na którym już jestem ponad 50 lat, bardzo często słyszę w szkołach zwłaszcza pytanie kierowane do mnie. I tak jest we Wrocławiu, w Świdnicy, w Bolesławcu, w Jeleniej Górze, w Wałbrzychu. Proszę pana, czy to prawda, że my tutaj na Dolnym Śląsku mówimy najlepszą polszczyzną? Niezmiennie odpowiadam, jeśli przyjąć za najlepszość, a określenie najlepszości w języku jest bardzo trudne, jest niewymierne właściwie. Ale jeśli już tak pytacie, czy nasz język najlepszy i teraz za to kryterium najlepszości przyjąć przyleganie waszego języka do norm tak zwanego języka literackiego, a więc tego, który obowiązuje w prasie, radiu, telewizji, kościele, urzędzie, szkole, tak, To wasza polszczyzna wrocławska, świdnicka czy wałbrzyska jest polszczyzną idealną, przezroczystą, z której nie przebijają się żadne cechy regionalne. Wystarczy stać na dworcu Warszawa Centralna i czekać na swój pociąg do Wrocławia, ale w międzyczasie spikerka dworcowa zapowiada pociąg do Lublina. I ja choćbym nie wiedział, gdzie mnie spuszczono na ten dworzec, w jakiej miejscowości, to usłyszawszy ten pociąg do Lublina, wiedziałbym, że mnie gdzieś na Mazowszu spuszczono na dworzec. No w tym wypadku oczywiście na dworzec warszawski, prawda? Więc w tym sensie jest wam może i w szkole łatwiej. Wy się nie musicie wyzbywać gwary. Ale widzicie, ja przyjechałem tutaj do Wrocławia z regionu, w którym jeszcze gwarę słychać, nawet w największych miastach, takich jak Katowice, Chorzów, Ruda Śląska, Bytom, Tarnowskie Góry moje, z których pochodzę. I nie macie pojęcia, jak ja dziękuję Bogu czy losowi za to, że mnie wyposażył w kapitał gwary, bo wy nie wiecie, wy Dolnoślązacy, jeśli mogę was tak określić, co to jest za przyjemność w pewnych sytuacjach życiowych wrócić do gwary, w sytuacjach mniej oficjalnych. Wystarczy, że tu ktoś do mnie dzwoni z Chorzowa czy z Katowic. Moje dziewczyny, sekretarki panu by to potwierdziły. Aha, szef ma telefon z Górnego Śląska, bo już jest jego intonacja inna. Bo mi się powie nie daj, tylko dej. Bo mi się powie nie zostaw, tylko zostaw to. I to jest taka rozkosz, wie pan. Ja zachowuję się tak wtedy, kiedy jest mi dobrze. Ja to robię w domu, ja mam żonę nieślązaczkę. O ja też do niej mówię z pochyleniem samogłosek. Też idę wyciepnąć coś na hasiok, a nie na śmietnik, prawda? Czasem cię gdzieś piznę, czyli uderzę. Na widok motyla zareaguję, o szmaterlok jakiś nam tu furgo w lufcie, prawda? Nie fruwa w powietrzu, motyl, tylko szmaterlok furgo w lufcie. No. To jest coś, wie pan, przywiązanie do małej ojczyzny, do języka serca, jak mówi emerytowany biskup polski Nosol, to jest coś wspaniałego. To jest, wie pan, to jest jeszcze jeden z wariantów stylistycznych naszego zachowania komunikacyjnego. A przecież atrakcyjność zachowania językowego mierzy się właśnie liczbą wariantów. Jeśli ja mam jeszcze na podorędziu taki wariant stylistyczny, gwarowy, to jestem przecież wewnętrznie bogatszy, a komunikacyjnie jestem atrakcyjniejszy, bo nie ma nic gorszego w naszych międzyludzkich zachowaniach językowych jak nuda, jak monotonia, jak uczepienie się jakichś wyrazów modnych i międlenie teraz tymi wyrazami, prawda? Tylko że zawsze powtarzam, Byleby się w tej miłości uzasadnionej psychologicznie do rodzinnej wsi, do rodzinnego miasta, do tej małej ojczyzny, czy małopolskiej, czy śląskiej, żeby się tylko nie przerodziło w jakiś szowinizm, prawda, w jakąś taką zaściankowość. To chyba ksiądz profesor Janusz Stanisław Pasierb powiedział, że prawdziwie kocha swoją małą ojczyznę ten, który kocha tę ojczyznę większą i tę jeszcze większą, wie pan. Miał tutaj na myśli Polskę, miał na myśli Europę. A proszę pana, mój mistrz intelektualny ostatnich lat. Uważam za takiego Václava Havla, proszę pana, który słynął ze swoich takich dociekań też językowych. I wie pan, że w języku niemieckim odpowiednikiem naszej małej ojczyzny jest słowo Heimat. Heimat. Ileż to już osób mnie prosiło, żebym spróbował jakoś ten Heimat przetłumaczyć na polski. Trudno, chyba musi ta mała ojczyzna u nas zostać. Natomiast wracając do Václava Havla, czy pan wie, że on odkrył, że w starogermańskim języku ten rdzeń tego wyrazu Heim oznaczał kosmos, wszechświat. Proszę pana, sięgnięcie po prymarne znaczenie słowa, po jego znaczenie etymologiczne jest niezwykle instruktywne. Ono właściwie oddaje istotę rzeczy, która się przez wieki później rozmywa. I nam dzisiaj się Heimat, po polsku mała ojczyzna, no kojarzy Jaworzno, Tarnowskie Góry, Śląsk, Małopolska, a może tylko kawałek Śląska, a może tylko kawałek Małopolski. Tymczasem trzeba widzieć, że nasi językowi przodkowie praindoeuropejscy, oni w Heimacie, w rdzeniu Heim widzieli kosmos, widzieli wszechświat. To zawsze mówię Ślązakom, kiedy jestem wśród nich, czy na konkursach takich czy innych gwarowych, czy kiedy w ogóle jestem no, w swoim Heimacie, prawda, czyli w swojej małej ojczyźnie.